Co to było?
Miałeś ciężarówkę wyciągnąć.
No wyciągam. Tylko co ona?
To ciąg.
Misja?
No tak, to jest misja. Tylko ja sobie włączę może, aktywuj ją, czy co tam.
To na...
Yy, czekaj, to było...
Dobra, no dobra.
Pabor.
Próbowałem, dobra, dobra. Na farmę muszę ją potargać, dobra. Lecę.
Tu, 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 tu.
I zapomniałem.
A jak ja tu wjadę? A tu muszę tak tutaj ten teges zrobić. A, to nie będzie takie proste. Ten tegesy muszę tutaj ten tegesować zakręt zrobić. To pewnie by, pewnie błocko jak cholera. Oczywiście deszcz pada.
No. A wycieraczki nie działają.
No, trzeba głowę wystawiać za burtę.
<laughs> Wiesz co, mogliby doprowadzić, kurwa, trochę potem podpracować na tym kurwym SnowRunnerem zamiast jakiejś
Raczej powinny działać, no nie?
ekspedycji albo jakieś chujicje wy-, wydawać. Te crafty to mnie też się nie za bardzo tak.
No oby, oby zrobili, nie? Bo będzie smuteczek.
Powiem ci szczerze, oni zrobili to tak jak ekspedycję. W terenie się ten znajdujesz i szukaj drogi. Nie jak SnowRunner na przykład masz tutaj mapy drogi, że tam coś do tego tak. Tylko jak, bardziej jak ekspedycja. Ja to chyba chęcią bym to.
No ale to, to, no to tak fajnie właśnie, nie? Że musisz szukać tam rzeczy różnych.
Dla mnie SnowRunner jest najlepszy, kurde.
Ale, ale czekaj, a w SnowRunnerze nie było tak na początku?
Nie.
Że szukało się? Nie, czekaj, to nie było SnowRunner, to był... Co było wcześniej? MudRunner, tak?
Modern i, i ten. Ty, czekaj, kurde. Ten ruski jaką.
No właśnie ten ruski. I w tym ruskim tak było, nie?
No to tam tylko miałeś kłody. Miałeś.
Ale tam też było tak, że musiałeś sobie drogę, że tak powiem, znaleźć.
A.
Na ten desen, nie?
Tak, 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 tak.
Jedziemy, teraz jedziemy?
No rzeczywiście.
O, prosto.
Runner czy jak on się zwyczajnie nazywał?
Jakoś się nazywał. Nie pamiętam.
To później ten Mud Runner, Mud,
Tak.
to go tam wydybali niby, że tego ruskiego, co zrobił tego runnera, to wyszło później ten Czarnobyl dodatek, to tak wszyscy za nim wstawali, że go oszukali, że tego, tego. A on chyba z Amerykanami się styknął, bo tam dużo ciężarówek było amerykańskich. No tego Mud Runner tam.
Na sy coś, kurde.
Tak, Gravix, pogramy w środę. Będziesz czwarty do brydża.
Spin Tires.
Przyszyk... Przyszykuj swoją flotę.
Już wiem, Spin Tires.
O, właśnie. No, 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 no.
Pierwszy. Później Mudrunner, SnowRunner, Ekspedycja i teraz ten Road.
Dobra, dojechałem. Naczepkę.
Przez błota się grzebie, to dobra, też lecę.
Okej.
Jak będziecie mieli zadanie na duże siodło, to ja mam tutaj takiego kombajna. Dobrego na to siodło.
Na co?
Na duże siodło! Wysok, znaczy wysokie siodło. Bo tam będzie jakiś ten, ja nie wiem, zrobiłeś ty to przyczepienie, to przyczepy dostarczałeś do fabryki? Czy gdzie? Czy nie, nie.
Okay. Co, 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 co? Nie, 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 nie.
Nie, bo trzeba będzie na tą wyspę dostarczyć ten, taką naczepę. Tego tam miejsca. To takiego zrobiłem byka. Będzie on do niego.
A ktoś próbował tutaj wyjechać za mapę? Da się? Jest ściana.
O, to czerwony jest ten.
Ciekawe.
Czerwona ściana jest chyba, jak dobrze pamiętam. Przy mieście tam co jeździ, co ta droga jest w górach. To tam gdzieś było takie miejsce, że można dojechać do krańca.
Jademy. Kurde, ta naczepa jest ciężka.
Tylko te samochody to musisz ty pochować i, i zmagazynować.
Czemu? Zapiszę, to będą stały przecież chyba, nie?
To wiem, żeby nie znikły.
Znaczy one są... Właśnie nie wiem, ciekawe jak to jest zrobione. Czy one są szkat...
No to dlatego ci proponuję, że, żebyś wsiadał do każdego i przywoził do pracy.
Ale, ale wiesz co, nie, mi chodzi o inną rzecz. Czy na przykład jak ty wychodzisz z gry, o, bardzo ładnie. O, czekajcie, bo mi się tu zwiesiło coś. Oho. Jesteście?
No.
No kurde, wywaliło mnie z gry chyba.
Dobra.
Dobra, jestem.
Jak to zrobiono?
Dobra, jestem.
Hmm.
Coś zmuliło.
Bo byka stawiam, skoro...
E, czekajcie, co ja chciałem powiedzieć? Chciałem powiedzieć, że czy to nie jest tak, że jak na przykład ty wychodzisz z gry, to te twoje pojazdy znikają.
No, dlatego mówię, chociaż tego byka schowaj i zobaczymy, czy to zniknie, czy nie zniknie.
Że, że... Ale...
O to mi chodzi.
Znaczy myślę, że to nie ma znaczenia, czy, czy się chowasz, czy nie chowasz.
Jak zniknie, to znowu...
One po prostu są jak gdyby do twojego konta przypisane.
Bo jak wrócimy, to, to ja jeszcze raz go kupię. Po prostu trzeba.
Znaczy kupywać chyba nie musisz.
Dobra, czekaj.
Ty...
Odblokowane jest jakby co.
Dobra.
Hmm. Co tam zrobić?
E, Grawix koło dwudziestej pierwszej. Później cię dołączę do grupy tajnej, tajnej SnowRunnerów i będziesz ten, na, na tym, na Discordzie. Będziemy się umawiać we środę.
Dom żeglarza. Ktoś robił?
Chyba nie.
Gdzie to serwisowo części?
Macie jakiś pomysł, co mam z tą przyczepką zrobić? Co mi została z, z tymi częściami?
A gdzie jesteś?
No tam przy tym osuwisku. Bo nie wiem, czy wrócić do garażu z tą przyczepką?
Ja wiem. No, zostaw ją.
Co tu macie zaciąg?
Postaw ją gdzieś tam z brzegu, niech sobie stoi. Będzie potrzeba, to ją weźmiemy, nie?
Postaw na tym osuszaniu, na tym parkingu.
No, na jakiś parking życia.
No do garażu ją w takim razie. Czy koło garażu postawię.
A ty gdzie jedziesz to przyczepo? Teraz może...
Ja do motelu jadę. Muszę to oddać.
A to ty jedziesz to przyczepą, tak?
Ja jadę.
Okej, dobra. A Marcin gdzie on jest? Tutaj. On tu ciągnie. No to ten. Zostaw ją na stacji paliw, tam gdzieś, o. No dobra.
A ten most drewniany może, co? Da, damy radę zrobić? Jeszcze? Za blokadą? Będzie tutaj dojazd z każdej strony.
Trzeba misję wziąć.
A jak blokada jest zdjęta, to można robić te wiertnicze tam tematy. Czy, czy, ten, czy to meteorologię.
Dobra.
A, bo to jest na czas. To, to te wiertnicze rzeczy.
Trzeba zobaczyć, co ten most potrzebuje.
Trzeba by było zajechać misję wziąć.
No właśnie tam jadę, bo mam tylko samochód.
No to dobra, to jedź. A ja najwyżej wezmę tę ciężarówkę i będę pojadę ten, po te składniki. Bo w garażu siedzę.
Nie wiem, co robić. Chyba jeszcze jednego z H D S-em wezmę. Zrobię na niskie siodło. Kupię. O, promocja! Osiągnąłeś rangę dwadzieścia trzy. Dziękuję ślicznie.
Proszę bardzo.
Nie ma sprawy. Polecam na przyszłość.
<laughs>
<laughs>
Oj, Romek, Romek.
Dobra, jeszcze jednego kupię. Ja może znikać tam.
Co to jest? Bryłka Bravo, bryłka Charlie. Kto robi lokalną rozgrywkę? Rozrywkę? Czy to ja to odblokowałem? A nie, to ja to odblokowałem. Aha, okej.
Nie wiem, nie wiem.
Czyli przejazd już mamy, dobra, elegancko.
Ja zrobię. Dobra, ja kupuję znowu silnik najlepszy.
To, to ja się ewakuuję do garażu stąd. Biorę jakiegoś tego latacza. Oluj. Nie można używać holowania podczas jazdy ciężarówką, którą, która jest własnością innego gracza. Co?
Czekaj, bo ja może nie siedzę. Nie, ja nie siedzę.
No to ciekawe. A, czyli nie, scho- nie scholuję do garażu twoich samochodów.
Co?
To już ci od razu mówię.
Aha, i, i widzisz, już mamy wszystko wiadomo.
Widziałeś? Widziałeś?
Jakie cwaniaki.
Czyli muszę autem wrócić. Albo go... O nie, szkoda tu go zostawić. Jadę do tego.
To muszę odholować go Roman jak coś.
A w sumie tak, możemy się zamienić. Dobra. Czyli ja mogę sobie... Masz tam jakiegoś jeepa albo coś?
No stoją przecież dwa.
Ustawionego? Czekaj, to jest to. Jar? Tak, to jest jeep?
Tak. Bierz Jara. Tamtego... Weź Jara może.
Dobra, przełączę się, zobaczę. Ale fajny, ale fajny.
Mocniejszy.
Bierę go, dobra. I teraz... Ym, no kurde, ale to będzie kawał drogi. Czyli musimy pojechać tu, tu, tu.
Deski tu są potrzebne do tego mostu.
A ile?
zero na dwa. Dwa razy deski.
Tylko?
Tak. Możesz sobie, możesz sobie włączyć śledzenie, bo jak aktywowałem questa, to masz go w questach, możesz zaktywować go.
To już lecę. Dobra, już go biorę.
Dobra, to ja lecę. To jest co to? Drewniany most, tak? Okej. Dobra, lecę już. Tylko ciężarówkę zmienię.
Mm-hmm. Tędy ja wjadę, czy nie wjadę? Wjadę. Dobra, to pojedziemy tu. Tu, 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 a potem zobaczymy. Dobra. Dobra. Światło. O kurde, jakie lampki. Dobra, zaraz wracam.
Ta naczepa to chyba nam jeszcze się przyda, coś mi się wydaje.
Jaka naczepa?
Ta płaska, co jeździłeś.
Z częściami?
No, trzeba tamten, tamten magazyn trzeba będzie pewnie uruchomić i coś przywieźć tam na tą wyspę. Bo tam będzie wiercona ropa chyba, ja nie wiem właśnie.
Dobra, jestem.
Dobra, to ja je zostawię tutaj na stacji paliw.
Zaraz, dobra, w razie co to kurde ten. Bo ja już nie pamiętam. Bo później na koniec to trzeba będzie to dużo to naczepę przyciągnąć z tego tam budynku, tego budynku.
O, o co chodzi? Co rozkminiacie?
Na tej wyspie trzeba będzie postawić wieżę wiertniczą, tak mi się wydaje. Wiesz?
A, ma, a masz taką misję?
No na razie most musimy zbudować, żeby tam wjechać, nie?
A, no widzisz. Zobaczymy.
Ale tutaj... A ja tutaj mam takie prośbę, ja po jadę.
A misje są, misje są, misje są skończone na każdej mapie? Czy nie skończone?
Skończone.
O. No. Te, co my teraz robimy, to są takie poboczne. Kontrakty to są te środkowe.
No i teraz to, te, to można powiedzieć misje, a te główne kontrakty to na przykład, a tu masz, na przykład Diesel diesel. O, naczepa zbiornikowa, cegły tego, wysokie siodło. No to są kontrakty, a to są misje poboczne. Takie można powiedzieć pomagające w dojechaniu do czegoś lub uruchomieniu tych kolejnych misji. Kontraktów. Rzadko mam kanał. Gadam mam kanał. Bestia.
Ta, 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 idziemy. Przydałby się mod, który by wyłączał tą noc. Ona to jest niepotrzebna do niczego.
Trochę klimatyczna jest, czemu?
Weź my i wciśnij ty. I będziesz miał rano. M, mapa i T.
Romek, ty znowu...
A, no tak, możesz pominąć noc wtedy.
Znowu hakujesz.
Jak moc. Na szóstą rano zrób. Zegarek masz na środku.
Dobra. Gramy w noc. Dobra.
Po prostu na mapie masz opcję przesypiania nocy, no.
No dla mnie to obojętnie, ja tam.
I wciskam T.
To jest...
Nie działa.
O, dziękuję.
A może, może, to nie, może to nie działa w multi.
Dziękuję, jest światło.
A nie, masz! Jest przeskocz czas.
Dziękuję. Dziękuję.
Ale teraz źle wieczór zrobiłeś.
Co ty robisz? No kurde, nie żartuj, znowu wieczór włączyłeś.
Ja? Przecież ja nic nie zrobiłem.
Kliknąłeś kilka razy T.
A gdzie tu jest jak... A, dobra, dobra, okej.
Raz, raz ci daję.